Znacie tą piosenkę Kolorowy świat, kiedy ja dotykam Ciebie? Dokładnie tak działają te lampki. Zaraz je Wam pokażę. Zabieramy się za otwieranie tego pudełka. Jak widzicie, ono jest bardzo długie. BW-FLT1. Dobra, czas to otworzyć. Tutaj mamy podkładki, kluczyk i śrubki do montażu. Tutaj mamy pilota, a w tym opakowaniu mamy zasilacz. Jak widzicie, dlatego mogli zrobić taką konstrukcję smukłą, ponieważ zasilacz jest osobno. Musimy to dobrze tutaj dosunąć, żeby jak najmniej było widać tego elementu. No i to wkręcamy sobie tutaj teraz. Melodię to jeden z odkurzaczy się nagle nam włączył. Teraz musimy się pozbyć tego elementu. No i to jest najgorsze dla mnie, bo tutaj mamy tą trytytkę, a tu już mamy ten element ładny. No i żeby to logicznie zrobić, to powinniśmy to zrobić w ten sposób, żeby tego wszystkiego nie porysować. Jak teraz już to odczepiliśmy, to pamiętajcie, żeby nam to nie zwiało. W związku z tym w pierwszej kolejności proponuję to razem szczepić i ciągnąć za drugą część. Po prostu to, żeby się schowało w tym. Ale zanim to zrobimy, pamiętajcie, zróbcie to, co wcześniej mówiłem. Właśnie mi już zwiały. Na szczęście tych małych śrubek jest więcej. Jest 6. Jest 6, więc tego nie stracimy. Tu wkręcamy. Tu wkręcamy. Mamy to wkręcone. I teraz pamiętajcie, żeby to dobrze stawić, to sobie tutaj warto naprowadzić. I ciągniemy w drugą stronę. I wkładamy. Dobra. Teraz mamy te dwa elementy. I dokręcamy to. Ostatni element. Wpinamy zasilanie. No i włączamy do prądu. Długo polowałem na tego typu oświetlenie ze względu na to, że jest ono po prostu bardzo drogie. U nas w Polsce potrafi <laughs> kosztować po kilka tysięcy złotych za sztukę. Na szczęście oczywiście mój ulubiony sklep Banggood ma te lampki i oczywiście moja ulubiona firma BlitzWolf ma te lampki w bardzo dobrej cenie. Link do tego produktu oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu, a ja Wam pokażę po prostu, jak to działa, żebyśmy mieli pewność, że ten produkt jest dokładnie tym, czego oczekujecie po czymś takim. Po pierwsze, najważniejsze, jakie tutaj są zastosowane LEDy.
Tu musicie mieć świadomość, że to są LEDy programowalne. Dlatego widzieliśmy na składaniu tego produktu tak naprawdę trzy kabelki, ponieważ sterownik steruje tymi LEDami na takiej zasadzie, że przekazuje konkretnym parom LEDów, co mają wyświetlać. Dlatego jesteśmy w stanie zrobić nie tylko i wyłącznie takie akcje jak całe świecenie, jak tutaj widzicie produktu, ale też efekt na przykład tęczy. Zobaczcie, to jest pilot radiowy, mam dwa takie piloty. Lampki są dwie sztuki, do każdego jest osobny pilot, ale w związku z tym, że te kody są takie same, jednym tym pilotem jestem w stanie sterować dwoma lampkami. I teraz zobaczcie, widzicie, te kolory przechodzą, każda z para z tych LEDów jest adresowalna, dzięki temu jesteśmy w stanie zrobić taki efekt, jak teraz widzicie. Po mojej lewej stronie, waszej prawej, mamy to rzeczywiście w rogu, czyli tak jak powinny być te lampki stosowane i to daje ten efekt takiego rozmycia tego koloru. Tutaj, jak zobaczycie, bardziej widać te elementy, jeżeli chodzi o rozdzielenie tych elementów. Powiem Wam szczerze, że efekt w rogu jest mega, mega fajny. Pamiętajcie o najważniejszym aspekcie tych lampek. Ten sterownik w tych lampkach, tym konkretnym modelu nie jest smart, to znaczy nie jesteśmy w stanie połączyć go z naszym ekosystemem, chyba że mamy taki pilot radiowy. Ja akurat taki pilot radiowy mam smart i po prostu wysyłając sygnał jestem w stanie szczytać tym urządzeniem ten kod, który odpowiada za zmianę tego koloru i dzięki temu mogę je usmartowić. Ale niestety ten model nie ma żadnego Wi-Fi, żadnego Bluetooth, jest tylko ten pilot radiowy. Miejcie świadomość, wybierając ten produkt, że tak to działa. Druga rzecz, w momencie, kiedy odetniemy im zasilanie i włączymy je ponownie do prądu, one automatycznie nam się włączają. To jest druga rzecz, jeżeli chodzi o ten sterownik. Pamiętajcie o tym, to jest mega ważne, ponieważ jeżeli Wam wywalą korki, no i wróci potem prąd, to automatycznie tego typu lampki nam się zaświecają. Dosyć gadania, zobaczcie, jakie tutaj mamy opcje. Tak naprawdę na tym pilocie mamy kilka przycisków i teraz tak, ja mogę tym pilotem w zależności od trybu ściemniać. Jak widzicie, prawie w ogóle nie widać tutaj światła w tej chwili, a maksymalne wygląda tak. I wyłącznik. Tutaj mamy tryb włączania i wyłączania auto. No i tutaj możemy sobie wybrać kolor. Jak zauważycie, jak ja sobie kliknę, to te kolory nam się zmieniają i to jest koniec. Tutaj zobaczcie, to jest informacja, że to jest pilot RF. Oczywiście tutaj mamy tą jasność.
Możemy naprawdę mocno ściemnić. Pamiętajcie, że ja w tej chwili mam bardzo mocną lampę włączoną, żeby ten pilot było widać. Do tego mamy, jak zmienimy sobie te tryby, to tutaj możemy zmieniać sobie po kolei te tryby, a tutaj jest prędkość tych trybów, prawda? Tutaj możemy sobie to zwolnić. Teraz zobaczcie tryby. Pamiętajcie, że to będzie nam traciło ostrość ze względu na to, że tutaj mamy różne kolory. Ja sobie po prostu po kolei na chwilę Wam powłączam, żebyście zobaczyli samo to, jak to wygląda. No i co? I mamy ten tryb automatyczny. Mamy jasność najmniejszą. Jak widzicie, prawie nie widać. Lewej dlatego mniej widać, ponieważ nie jest w rogu i nie może tak odbijać fajnie światła z dwóch stron. Prawą mocniej widać ze względu na to, że jest mniej w odbiciu. I teraz jak zobaczycie, jak zrobimy mocniej, to tak nam to wygląda. Te tryby różne. Zrobimy największą prędkość, żeby nam się jak najszybciej to zmieniało. I jak widzicie, tutaj tak fajnie nam kolory się zmieniają. W związku z tym, że jest to taki efekt, to będzie to długo trwało. Tutaj mamy kolejny. Niektóre są mega kosmiczne. Chyba że lecę w kółko. O, ten był fajny.
Jak widzicie, możliwości oświetlenia jest po prostu mnóstwo. Podsumowując ten materiał, jeżeli szukacie tego typu oświetlenia ozdobnego, miejcie świadomość, to jest ozdoba w miejscach, gdzie tak naprawdę wcześniej nie mogliśmy czegoś takiego zastosować. Dzięki tej konstrukcji bardzo wąskiego, wysokiego elementu i tych nóżek, które ewidentnie pasują i bardzo dobrze pasują do narożników, możemy tego typu lampę zastosować, bo jestem w stanie dzięki tym nogom wsunąć tutaj stół tak, że po prostu tego w ogóle nie widać, że te lampki gdzieś tutaj się nam znajdują. Mega fajny efekt. Moim zdaniem to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jakie ostatnio testowałem. Szkoda, że nie zwróciłem uwagi na to, że ten model nie ma modułu na Wi-Fi. Tutaj troszeczkę mój błąd, ale oczywiście ja sobie to rozwiążę w ten sposób, że wezmę i dołączę sterownik Smart. Ale o tym będzie w innym filmie. Generalnie, jeżeli szukacie tego typu lampki, moim zdaniem jest to naprawdę mega fajny produkt. Jest to jeden z wyższych produktów, jakie do tej pory testowałem. Najwyższy tak naprawdę, jeżeli chodzi o tego typu oświetlenie. A jeżeli chodzi o porównanie, to zwróćcie uwagę, bo bardzo często da się znaleźć te lampki w rozsądnej cenie, a się okazuje, że po prostu produkt ma 100 cm, 120 cm, więc zdecydowanie jest niższy. Tutaj zobaczcie, to jest wysokie. Więc zwróćcie uwagę, przemierzcie sobie to, sprawdźcie, jakiego tego typu produktu potrzebujecie, zanim zdecydujecie się na zakup jakiegoś innego modelu, bo każdy różni się tak naprawdę możliwościami świecenia, sterownikiem, jeżeli chodzi o te efekty, które tutaj widzicie, no i wysokością. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tego produktu, moim zdaniem nie ma tutaj nic do zarzucenia. Jest to bardzo dobrze zrobione, wszystkie elementy są bardzo dobrze spasowane, a widzieliście, że montaż, tak naprawdę przykręcenie 4 śrubek, wpięcia wtyczki i to wszystko, i to działa. Dzięki za ten materiał, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych innych tego typu filmach.